Wyniki wyborów prezydenckich 2025 roku. Karol Nawrocki zdobył 50,89% głosów, natomiast Rafał Trzaskowski uzyskał poparcie 49,11% wyborców w drugiej turze wyborów prezydenckich, podała PKW. Jak głosowano w województwach w drugim turze? Dolnośląskie. Rafał Trzaskowski 55,81%, Karol Nawrocki 44,19%. Mazowieckie. Rafał Trzaskowski 50,28%, Karol Nawrocki 49,72%. Małopolskie. Karol Nawrocki 58,87%, Rafał Trzaskowski 41,13%. Wielkopolskie. Rafał Trzaskowski 55,17%, Karol Nawrocki 44,83%. Lubelskie. Karol Nawrocki 66,54%, Rafał Trzaskowski 33,46%. Łódzkie. Karol Nawrocki 53,20%, Rafał Trzaskowski 46,80%. Opolskie. Rafał Trzaskowski 52,98%, Karol Nawrocki 47,2%. Kujawsko-Pomorskie. Rafał Trzaskowski 53,42%, Karol Nawrocki 46,58%. Warmińsko-Mazurskie. Rafał Trzaskowski 51,71%, Karol Nawrocki 48,29%. Podkarpackie. Karol Nawrocki 71,2%. Rafał Trzaskowski 28,98%. Świętokrzyskie. Karol Nawrocki 63,61%, Rafał Trzaskowski 36,39%. Śląskie. Rafał Trzaskowski 51,34%, Karol Nawrocki 48,66%. Lubuskie. Rafał Trzaskowski 58,22%, Karol Nawrocki 41,78%. Podlaskie. Karol Nawrocki 61,39%. Rafał Trzaskowski 38,61%. Zachodniopomorskie. Rafał Trzaskowski 58,3%, Karol Nawrocki 41,97%. Pomorskie. Rafał Trzaskowski 59,13%, Karol Nawrocki 40,87%. Drugi tura wyborów. Jak wyglądały wyniki sondażowe? Według drugiego sondażu Late Poll Ipsos Karol Nawrocki zdobył 51% głosów, natomiast Rafał Trzaskowski uzyskał poparcie 49% wyborców. Po zamknięciu lokali wyborczych o godzinie 21 ukazał się sondaż Exit Poll, wyniki były wówczas odwrotne. Rafał Trzaskowski uzyskał 50,3% głosów, a Karol Nawrocki 49,7%.
Marek z Luwuas, KS Info.